Cześć, nazywam się Tomasz Kosko. Od dziewięciu lat pracuję w Polpharmie, ostatnio na stanowisku Head of Consumer Communication. Najbardziej lubię bardzo dużą dynamikę pracy i ogromne zróżnicowanie projektów, w których mogę uczestniczyć. Dla przykładu, jeżeli w poniedziałek zajmuję się analizami ekonometrycznymi, w środku tygodnia zastanawiam się, w jaki sposób zachowania konsumenckie powinny wpłynąć na naszą strategię komunikacji, a na koniec tygodnia prowadzę analizy dotyczące efektywności naszych komunikacji A T L-owych. Za swój największy sukces uważam stworzenie w Polpharmie zespołu ekspertów odpowiedzialnych za obszar komunikacji konsumenckiej. Ogromną wartością programu jest jego intymny charakter. Myślę, że dzięki niemu będziemy w stanie wymieniać się własnymi doświadczeniami, nawzajem inspirować i motywować do ciężkiej pracy. Mam dosyć unikalny zestaw doświadczeń. Przez kilkanaście lat pracy w branży pracowałem zarówno po stronie mediów, domów mediowych, jak i marketera. Wykorzystajmy dobrze tę fajną szansę, która przed nami stoi.